Dzień dobry, dzień dobry moi mili, witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Mam nadzieję, że formuła porannej kawy i spaceru bardzo wam się spodobała. Zresztą widziałem tu, że zaangażowaliście się od samego rana już na gorąco. Ciekawe pytania, ciekawe komentarze. Super. Myślę, że będziemy to kontynuować, ale nie zapominajcie o naszych wspólnych live'ach w piątek i w sobotę. Tak, wspominałem, w piątek będzie Jarosław Kowalski, były skarbnik Konfederacji Nowej Nadziei. Dużo się pewnie będziemy mogli dowiedzieć. Liczę na wasze pytania. A w sobotę również będzie ciekawy live i moi drodzy, na pewno się nie zawiedziecie. Ale dobrze, dosyć mojego chwalipięctwa. Przechodzimy do tematu. Moi drodzy, pierwszym tematem, który chciałbym poruszyć, jest to temat tak naprawdę z dnia wczorajszego. Przeglądałem sobie komentarze na kanale. Chciałem po prostu też odpisać, ustosunkować się i wszedłem w sekcję komentarzy wstrzymanych. Zobaczcie ten materiał, który nagrałem tak naprawdę wczoraj. Moi drodzy, ja tak przy okazji tutaj i to jest komentarz do filmu o Ursuli von der Leyen. I tutaj pani użytkowniczka Beata Kabaca napisała: Ursula von to miliarderka, dziedziczka i współwłaścicielka Aldi. Zanim jeszcze wyszła za mąż, tego pan nie dodał. Ja podawałem tylko to, co z niemieckich mediów, ale nie w tym jest tutaj problem. To jest komentarz zatrzymany przez YouTube'a. Tu jest napisane: poniżej znajdują się komentarze, które mogą być uznane za obraźliwe. Ukryj komentarz. Ja tego nie ukrywam, bo tu są w komentarzach wstrzymanych. Chcę go zatwierdzić. Jest tu taki przycisk zatwierdź i nie mogę. YouTube nie pozwala mi go zatwierdzić. YouTube pozwala mi go tylko usunąć. Moi drodzy, ja przeglądam komentarze, lajkuję, staram się odpowiadać. Usuwam komentarze tylko te, które są obraźliwe dla innych uczestników i uczestniczek naszej wspólnej rozmowy. Ewentualnie te komentarze, które zawierają słowa wulgarne, z automatu je YouTube wstrzymuje, które są ubliżające po prostu naszej wspólnej, jak to się mówi, sprawie. Czyli wyzywanie innych użytkowników. Takie są usuwane. Natomiast żadnych innych nie usuwam. Tutaj natomiast, no widzicie, algorytmy robią swoje. Także czasami mówicie, że komentarze znikają. Nie, moi drodzy, ja na to nie mam wpływu.
Po prostu jest tak, jak jest. Ale cóż, na takiej platformie przyszło nam pracować. Dajemy radę, nie poddajemy się. Wszystkim nam gęby nie zamkną. I lecimy dalej. Następny temat, moi drodzy, temat tak naprawdę, który wyszperałem z portalu Telewizji Republiki. Jest tu dużo reklam, ale myślę, wydaje, że będzie mi się łatwiej tu robić, jeżeli to wszystko pozamykam. O co chodzi? Trump osusza bagno szokujące, co opłacali Biden i Harris. Oczywiście materiał podlinkuję. Jako przykład tylko powiem o takich dziwnych sytuacjach. Anulowaliśmy kontrakt o wartości 600 tysięcy dolarów z Luizjany, który dotyczył badań cykli menstruacyjnych u mężczyzn transpłciowych. Tak, moi drodzy, takie właśnie informacje zza oceanu. Przepotężne pieniądze były przepalane. I po co ja to mówię? A jak jest w Polsce? Właśnie tutaj u nas jest problem, bo jest tak zwana zmowa milczenia. Ministerstwo Finansów milczy, różnego rodzaju inne ministerstwa na temat wydatków na utrzymanie swoje też milczą. Udają, że tematu nie ma, nie odpisują na pytania, na zapytania w trybie dostępu do informacji publicznej. To jest wszystko za zamkniętymi drzwiami, że się tak wyrażę. Myślę, że nowe, jak to się mówi, stanowisko prezydenta, obsadzone nową osobą, pomoże to złamać. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że prezydent wszystkiego nie może, natomiast pewne rzeczy również może nakazać jakiś audyt, nakazać jakąś, powiedzmy, kontrolę. Inaczej to wygląda, jeżeli nakazuje prezydent, a inaczej, jeżeli wychodzi poseł ze zwykłą interpelacją. Moi drodzy, no cóż, dajmy sobie szansę, wybierzmy w tych wyborach, które będą najlepszego dla nas. Ja nie będę sugerował kogo. Każdy ma swoje sumienie, każdy wie, kogo wybrać. Natomiast Stany Zjednoczone pokazują, że głowa państwa ma bardzo duży wpływ na to, co się w państwie dzieje. Jakkolwiek by to państwo nie wyglądało i nie było zarządzane. No tutaj, moi drodzy, jak przeczytacie w tym artykule, na jakie bzdury pieniądze były wydawane, to was po prostu usadzi na fotelu tak głęboko, że nie będziecie mogli wyjść z podziwu, a jednocześnie i ze spojrzenia na głupotę tą za oceanem. Materiał oczywiście w opisie pod filmem. Zapraszam do zapoznania się i przechodzimy dalej. Moi drodzy, następny temat, który chciałbym poruszyć, to nie jest temat miły, sympatyczny, ale bardzo istotny. Czy znacie tego człowieka? Nie znacie. To jest Antonio Costa, przewodniczący Rady Europejskiej. O co chodzi?
Biurokratyczny tak naprawdę Titanic europejski tonie, a inwestorzy ratują się ucieczką. Europa miała być globalnym liderem. Zielona transformacja, cyfryzacja, wzrost innowacyjności. Wszystko to miało uczynić UE, czyli Unię Europejską, potęgą przyszłości. Co mamy dziś? Gospodarczy Titanic, który uderzył w górę lodową biurokracji i drożyzny, a inwestorzy masowo skaczą do szalup ratunkowych. Właśnie ten pan Antonio Costa, przewodniczący Rady Europejskiej, mówi wprost. Odpływ kapitału z Unii osiągnął 300 miliardów euro rocznie. Nic dziwnego, ceny energii dla przemysłu wzrosły o 240% w porównaniu do 2021 roku, a w USA tylko o 80%. Różnica jest porażająca. Gdy w 2008 roku Europa przyciągała 25% światowych inwestorów, dziś to zaledwie 11%. Bezpośrednie inwestycje zagraniczne w USA sięgnęły w 2023 roku 373 miliardy dolarów, a w Unii Europejskiej spadek o 29%. Moi drodzy, to nie jest kryzys, to jest katastrofa. A kto jest temu winny? Unijny labirynt regulacyjny. Moi drodzy, w ciągu ostatnich 13 lat dorobek prawny dotyczący klimatu urósł o 387 aktów. Przedsiębiorca próbujący założyć fabrykę w Unii Europejskiej spędza na tym średnio 127 dni, podczas gdy na przykład w Zjednoczonych Emiratach Arabskich zajmuje to 23 dni. To nie jest konkurencyjność, to jest gospodarcza eutanazja. A w tym wszystkim Bruksela nie potrafi się zdecydować, co zrobić. Z jednej strony boi się, że kapitał ucieka, a z drugiej strony nakłada kolejne regulacje, które duszą inwestycje. Biurokratyczna schizofrenia. Efekty? Giganci przenoszą się tam, gdzie jest taniej, szybciej i prościej. Do Stanów, do Chin czy do Emiratów. Tymczasem Unia podejmuje się finansowania Ukrainy. Choć jak mówi Viktor Orban, jest to bankrut i nie ma ani grosza. Pomoc dla Kijowa to oczywiście decyzja polityczna, ale jak długo można prowadzić politykę, nie mając solidnych podstaw gospodarczych? A co jeśli Trump faktycznie odetnie wsparcie dla Ukrainy? Czy Unia Europejska jest gotowa przyjąć na siebie cały ciężar finansowania wojny? Z taką gospodarką? Z taką ucieczką kapitału? Europa musi się obudzić. Czas skończyć iluzję i głupotę, że zielona rewolucja i regulacyjny zamordyzm uczynią nas konkurencyjnymi. Jeśli Bruksela nie zacznie działać, upraszczając przepisów, obniżając kosztów energii i przyciągając inwestorów, to nie tylko kapitał, ale i cała europejska gospodarka znajdzie się na dnie. Titanic już przecieka. Pytanie brzmi, kto zostanie na pokładzie, gdy zabraknie szalup? Moi drodzy, popełniłem taki krótki felieton na podstawie materiałów i z Parlamentu Europejskiego, i wypowiedzi różnego rodzaju polityków. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Nie o mojej twórczości, o samej treści, która jest dobitna, mówiąc krótko. Szanowni, 300 miliardów euro rocznie kapitału z Europy odpływa.
To teraz takie pytanie. Skąd ta Unia ma pieniądze na sponsorowanie Ukrainy? Z drukarek, moi drodzy. Wszystkiego się nie da opodatkować. Z drukarek. A co się dzieje, jeżeli jest więcej pieniędzy niż towaru? Nie muszę chyba tego mówić. Przechodzimy do następnego tematu. A następny temat wcale nie jest, moi drodzy, delikatniejszy. Temat, który jest tak naprawdę przejęty z BBC News. Znacie tą panią? Ja jej nie znam, ale wiem, kto to jest. Jest to Christine Lagarde. W czym jest problem? Tak naprawdę jedno prawo jest dla urzędników europejskich, a drugie prawo jest dla reszty obywateli Unii Europejskiej. Ja troszeczkę tak to w swoim stylu wam przekażę. Niech ktoś spróbuje jeszcze raz wmówić nam, że prawo jest równe dla wszystkich. Mamy oto spektakularny przykład na to, że tak nie jest. A przynajmniej nie dla tych, którzy znajdują się na samej górze drabiny unijnej władzy. Christine Lagarde, była szefowa Międzynarodowego Funduszu Walutowego, uznana została za winną. Tak, moi dobrzy, dobrze słyszycie. Winną zaniedbania, które doprowadziło do masowego nadużycia środków publicznych. Ale czy poniosła jakiekolwiek konsekwencje? Nie. Żadnej kary, żadnej grzywny, żadnego wpisu do rejestru karnego. Przyjrzyjmy się bliżej. Z pieniędzy podatników lekką ręką przekazała 400 milionów euro kontrowersyjnemu francuskiemu biznesmenowi Bernardowi Tapie. Francuski sąd stwierdził, że doszło do rażącego zaniedbania i co? Ano nic. Lagarde wówczas nie była tylko ministrem finansów Francji, ale i szefową jednej z najpotężniejszych instytucji finansowych na świecie. Wyszła z tego bez szwanku. A my mamy udawać, że to normalne? To teraz, moi drodzy, odwróćmy sytuację. Wyobraźcie sobie podobną sytuację w waszym przypadku. Nie wiem, wszystko jedno, jakaś pani Krystyna jest urzędnikiem w jakimś urzędzie, powiedzmy w pomocy społecznej, i wydaje sobie lekką ręką kilka tysięcy złotych należących do Skarbu Państwa. Co się wtedy dzieje? Urząd Skarbowy, sąd, oczywiście wyrok, ścigaliby ją po całości, kara grzywna, wpis do rejestru dłużników, no i oczywiście, mówiąc krótko, prawniczy Armagedon. Ale gdy chodzi o Lagarde, no cóż, to co innego. I to nie jest pierwszy i zapewne nie ostatni raz, kiedy tak zwane elity kpią z nas w żywe oczy. Wmawiają nam, że musimy zaciskać pasa, płacić podatki, być wzorowymi obywatelami, bo inaczej czeka nas surowa kara. Ale gdy w grę wchodzi ktoś taki na przykład jak Lagarde czy Ursula von der Leyen, prawo nagle staje się giętkie jak plastelina.
Tak wygląda dzisiejsza rzeczywistość. Potężni mogą więcej, mają immunitety, parasole ochronne i siatki wpływów, które gwarantują im bezkarność. Reszta nas, zwykłych ludzi, przeciętnych obywateli, jest jedynie trybikiem w tej maszynie, zmuszana do pracy, płacenia podatków i uległości. Warto zadać sobie jedno proste pytanie. Czy jeśli to my bylibyśmy na miejscu Christine Lagarde, również odeszlibyśmy bez kary? Odpowiedź jest oczywista. Nie jesteśmy tacy sami. Dla nich są przywileje, dla nas prawo, które miażdży bez litości. I to jest tak naprawdę unijna kwintesencja prawa na tak zwanej pełnej, jak to mówi młodzież. Moi drodzy, dajcie znać w komentarzu, jak wy na to wszystko spoglądacie, bo ja tutaj starałem się w tym komentarzu moim użyć dosyć delikatnych słów, a powiem uczciwie, gotuje się we mnie. Moi drodzy, powiem tak, straszenia ciąg dalszy. Czemu tak mówię? Na waszych ekranach w tej chwili wydawnictwo El País. Europejczycy powinni gromadzić zapasy żywności na wypadek kryzysu klimatycznego lub wojny. To jeśli Rosja zaatakuje? Ja wam zacytuję, bo to po prostu jest szok. W obliczu coraz cięższych klęsk żywiołowych, ryzyka utraty amerykańskiego parasola bezpieczeństwa, niestabilnej sytuacji geopolitycznej, wyścigu zbrojeń i zagrożenia ze strony Rosji, mieszkańcy Unii Europejskiej muszą przygotować się na potencjalną wojnę, cyberataki, nowe pandemie i skutki kryzysu klimatycznego. Tak uważa Unia Europejska za pomocą El País. W odpowiedzi na to zagrożenie Bruksela wezwie wszystkich obywateli Unii Europejskiej do przygotowywania zapasów wody, leków, baterii, wystarczającej ilości żywności na 72 godziny. Będzie to jeden z zapisów strategii gotowości Unii Europejskiej, która ma zostać oficjalnie przedstawiona już dzisiaj, czyli w środę. Będzie ona służyć jako plan awaryjny na wypadek kryzysu wojennego. Zacytuję. Musimy być przygotowani na incydenty i kryzysy na dużą skalę, w tym na zbrojną agresję dotykającą jednego lub więcej państw członkowskich. Tak zauważono w wersji roboczej dokumentu. W przyszłości gotowość i odporność Europy na zbrojną przemoc zostanie wystawiona na próbę. Ja powiem tak, gdyby nie prowokowali, to by się nie musieli tak przygotowywać, ale napisali tutaj na 72 godziny, czyli co? Jak to powiedział Pawlak w tej komedii Sami Swoi. Ruskie sprawione, raz, dwa sobie poradzą. No, <laughs> moi drodzy, no jak to można zinterpretować? Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Następny temat, który chciałem krótko skomentować, jest to temat jak najbardziej a propos wiążący się do poprzedniego. Otóż na waszych ekranach jeden z moich ulubionych polityków Europy, czyli Peter Szijjártó, minister spraw zagranicznych Republiki Węgierskiej. Co on powiedział? Negocjacje między Rosją i Stanami Zjednoczonymi zmniejszyły ryzyko eskalacji konfliktu na Ukrainie.
Tak powiedział Peter Szijjártó. Sukces tych rozmów leży w interesie naszego bezpieczeństwa narodowego. Podkreślił również, że OBWE pozostaje ostatnią europejską platformą komunikacji między Wschodem a Zachodem i należy wspierać jej działania. Bardzo słusznie, panie ministrze, kto ma otwarty umysł, kto ma trzeźwe myślenie i logiczne myślenie, zdaje sobie sprawę, że, tak jak powiedziałem, kiedyś zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Oczywiście większości tych pseudopolitykom z Europarlamentu i z Rady Europejskiej po prostu brakuje tych cech, dlatego robią to, co robią. Jest chęć, moi drodzy, do zawarcia pokoju ze strony rosyjskiej, ze strony Stanów Zjednoczonych. Jednakże tutaj w krainie wideł i siekiery, no niestety oni mają jakąś dziwną tradycję. Zobaczcie ten materiał.
Як ви. Трамп, Маск, Венс, Рубіо, Грем. Ви заплатите за свою зраду. Горіть.
Kiss my ass. Kiss my ass.
Tak, szanowni, widzieliście tu legendarną ukraińską wdzięczność. To tak naprawdę jest chyba kolejny pogański rytuał ukraińskich terrorystów skierowany przeciwko Trumpowi, Muskowi, Vance'owi, Rubio i Grahamowi. Ja to tylko tak zostawię, no to się komentuje po prostu samo. Kręcimy się, moi drodzy, po Europie. Zajrzyjmy do Czech, ale Czechy w cieniu Ukrainy. Tak, moi drodzy, to nie przypadek. Otóż Czesi obawiają się, że ukraińscy bojownicy masowo przyjadą do ich kraju, aby połączyć się z rodzinami. Tak donoszą nowinki. Niektórzy ukraińscy żołnierze z problemami ze zdrowiem psychicznym mogą stanowić zagrożenie dla bezpieczeństwa lokalnej społeczności. I to jest oczywiście ogromne zagrożenie, co potwierdziła Służba Informacyjna i Bezpieczeństwa Republiki Czeskiej. Zacytuję. Musimy zrobić wszystko, aby weterani pozostali na Ukrainie i zbudowali nowy kraj, powiedział czeski polityk Karel Havlíček. Zaraz, zaraz. Czy myśmy o tym nie mówili już lata temu, że się tak wyrażę? Teraz się obudzili? No cóż, chociaż wiecie, lepiej późno niż później. Tak jest moje zdanie, taka jest moja subiektywna opinia. Natomiast ja osobiście uważam, że tych wszystkich weteranów powinno się wziąć za kołnierz i wywalić na Ukrainę z powrotem. Tak to widzę.
Moi drodzy, a teraz chciałbym wam przedstawić materiał, no jako ruska onuca ukraińskich mediów. Tak, szanowni, zobaczcie to.
Є таке поняття, є такий указ президента, який готовий, я зараз його показати, тому що там стоїть, він працює вже багато років. Там написано, що без директив і без доручення від імені України виступати, робити заяви, проводити переговори можуть лише три особи в державі. Це є президент, це є прем'єр-міністр в межах своєї компетенції і міністр закордонних справ в межах.
І міністр закордонних справ. Це хто його підписав? Це ви його підписали чи не ви, здається? Це було до вас.
Це мій підпис там стоїть теж по уточненню. Но це
Tak, to jest Petro Poroszenko, były prezydent Ukrainy i kwestionuje on uprawnienia ukraińskiej delegacji prowadzącej rozmowy ze Stanami Zjednoczonymi. Oświadczył, że dekret prezydenta Juszczenki, który wymaga zatwierdzenia dyrektyw przed takimi negocjacjami, nadal obowiązuje. Zacytuję. Dekret stanowi, że bez dyrektyw i instrukcji tylko trzy osoby w państwie mogą mówić, składać oświadczenia i prowadzić negocjacje w imieniu Ukrainy. Prezydent, premier w zakresie swoich kompetencji i minister spraw zagranicznych. Tak powiedział Poroszenko. No cóż, a wiecie, gdzie jest Zełenski podczas negocjacji? W hotelu. Taka sytuacja. No cóż, ja to tylko tak zostawię, moi drodzy. Mam nadzieję, że wy sami to skomentujecie. Myślę, że to nie jest przypadek, że dzieje się tak, jak się dzieje. Tak, moi drodzy, i to była ostatnia informacja dzisiejszego raportu. Zapraszam na następne odcinki. Pamiętajcie o porannej kawie, ale żeby nie było tak smutno, to oczywiście musi być co? No, suchar. W restauracji. Jak panu smakowała zupa szefa kuchni? No wie pan co? Dupy nie urywa. Spokojnie, cierpliwości. Tak, moi drodzy, wam życzę dobrego dnia, fajnej pogody, dobrego zdrowia. Trzymajcie się. Bye!